Cześć kochani, przychodzę dzisiaj do Was z mojego kącika pracy. To jest miejsce, w którym spędzam dużo czasu w mojej codzienności. Tu, tutaj pracuję, tutaj piszę różne teksty, tutaj odpowiadam na maile, wiadomości. Tutaj też mam cały plan mojego działania, kalendarz pracy i wszystkie moje notatki potrzebne do ogarniania naszych dwóch firm. Ale przychodzę dzisiaj z zupełnie czymś innym, bo chcę się z Wami podzielić tym, jak Słowo Boże, jak Pan Bóg działa w moim życiu właśnie w mojej codzienności. Jak um, modlitwa osobista, jak namiot spotkania mają wpływ na moje życie, na moją codzienność, na to, co robię y, też tutaj. Około tygodnia temu w liturgii na Eucharystii słyszeliśmy Ewangelię o tym, jak Pan Jezus pyta Piotra: Piotrze, czy miłujesz mnie więcej aniżeli ci? Bardzo dotknęła mnie ta Ewangelia, kiedy ją sobie czytałam. I co ciekawe, nie poruszyły mnie słowa ani Jezusa, ani odpowiedzi Piotra, ale bardzo poruszyła mnie postać, której nie widać w tej Ewangelii, a mianowicie święty Jan. Dlaczego? Dlatego, że on tam był, on słyszał pytanie Jezusa do Piotra i on, co ciekawe, nie wtrącił się w tę rozmowę i nie powiedział: ej, hello Jezus, ale mm, to ja byłem pod krzyżem, Piotr to raczej się ciebie zaparł. To taka, wiecie, moja dowolna <laughs> interpretacja. <clears throat> Ale to mnie bardzo poruszyło, nie? Z takiego po prostu spojrzenia na tą scenę, po prostu Jan się tam nie odzywa. Ja jestem nawet przekonana o tym, że Jan nie ma w swoich, w swoim sercu takich myśli, w swojej głowie nie ma takich myśli, żeby oceniać Piotra albo żeby oceniać to, co robi Jezus. I bardzo mnie to dotknęło, ta postawa Jana. I powiem Wam, że następnego dnia był dalszy ciąg tej Ewangelii, w której tym razem Piotr pyta Pana Jezusa, a co z tym będzie? Mówiąc o Janie, pytając o Jana. No właśnie, ta postawa Piotra jest taka zupełnie inna niż ta postawa Jana, bo Piotr interesuje się tym, co będzie z Janem. A Jana no, nie zżera ciekawość, bo ja chyba tak interpretuję to pytanie Piotra w stosunku do Jezusa. I bardzo podoba mi się odpowiedź Jezusa, bo Jezus odpowiada: jeżeli chcę, aby pozostał, aż przyjdę, to cóż tobie do tego? Co ci do tego? Mówi Jezus. No, te słowa, co tobie do tego, co ci do tego, są po prostu dla mnie niesamowite. I powiem wam, że one w ostatnim czasie uratowały moje życie kilku, kilkunastokrotnie. Yy, może kilka przykładów, kiedy rzeczywiście yy, to słowo zadziałało w moim życiu, kiedy Jezus mi powiedział w codzienności w moim życiu: Justyna, co ci do tego? Z największą miłością, z największą troską, yy, ale i z wielką stanowczością. Byliśmy w kościele w niedzielę i jesteśmy na mszy i powiem wam, że przyszła mi taka myśl w sumie trochę z kosmosu, ale, ale dość ciekawa, bo jest msza, jest ksiądz przy ołtarzu, a mi przychodzi taka myśl: ciekawe, ile ci księża w tej parafii zarabiają. Sama się trochę zdziwiłam na tą myśl, ale co ciekawe, ta, ta myśl przyszła jakby z jednej strony, a z drugiej strony przyszło od razu, co ci do tego? I to mnie postawiło do pionu, powiem wam. Yy, przestałam rozmyślać o głupotach, bo, bo tak naprawdę co mi do tego, co mi z tej ciekawości przyjdzie. A Jezus mnie upomniał i powiedział: Justyna, co ci do tego? I za chwilę na tej samej Eucharystii yy, była też kobieta z, ma- z małym dzieckiem yy, i zaczęliśmy śpiewać Baranku Boży i ja widzę, że ta kobieta bije się w piersi. No a mnie uczono, że no w ogóle w piersi się w tym momencie nie bije. Yy, yy, pomijając tam wszelkie aspekty liturgiczne, bo, bo nie chcę w to wchodzić, ale w mojej głowie pojawił, pojawiła się już jakaś ocena. Nie było myśli. Co ciekawe, bo nie przypominam sobie, żeby tam padła jakaś, przyszła mi jakaś myśl, ale była już ocena. I od razu z drugiej strony: Justyna, co ci do tego? To było niesamowite, bo ja zamknęłam oczy, uśmiechnęłam się i mówię: Jezu, no przepraszam. Przepraszam, no rzeczywiście jestem słaba i dziękuję Ci za to, że Ty mnie upominasz. I, i to, to w ciągu jednej Eucharystii Pan Jezus po prostu kilka razy mi tak powiedział, co ci do tego? W relacji z innymi też była taka sytuacja, że jakaś osoba coś odbierała i opowiadając o jakiejś historii powiedziała, że no i w tej sytuacji tam ktoś do, od razu do nas zadzwonił i o coś poprosił. I w moim sercu, słuchajcie, chociaż wydawałoby się, że że ja nie mam jakiejś specjalnej relacji ani z tą jedną osobą, ani z tą drugą, chociaż obie znam, to od razu pojawiła się jakoś, jakaś zazdrość, że no tak, oni do siebie dzwonią, nie? Od razu zadzwonił, od razu po prostu coś poprosił. No, a do mnie nie zadzwonił. I aż sama byłam zdziwiona, ale o, jak tylko pojawiła się ta myśl, to od razu z drugiej strony: Justyna, co ci do tego? Niesamowicie Pan Jezus mnie chroni przed zazdrością, przed ocenianiem innych yy, i przed pielęgnowaniem w sobie porównywania się z innymi. I to jest coś, za co jestem Panu Jezusowi bardzo wdzięczna i za to słowo, i za to, co ci do tego. Uwielbiam to słowo i uwielbiam to, w jaki sposób Pan Jezus do mnie mówi, yy, że mówi właśnie z ogromną delikatnością, ale i z wielką stanowczością. Yy, I yy, dlaczego o tym dzisiaj mówię? Po pierwsze dlatego, żeby utrwalić to, co dobre. Jestem przekonana o tym, że kiedy mówimy o tym, co dobrego wydarza się w naszym życiu, a to, czego ja doświadczam, to uważam, że to są cuda w moim życiu, że, że Pan Bóg tak mówi i że daje mi siebie słyszeć w codzienności. Więc chcę o tym, tym z wami się podzielić, żeby utrwalić to, co dobre. A jeśli to też będzie pomocne dla was, jeśli to słowo też zadziała w waszym życiu, to tylko chwała Panu tak naprawdę. Kochani, zapraszamy Was też na serię naszych filmów o modlitwie osobistej i o namiocie spotkania. Tam idziemy drogą uczenia się modlitwy. Tam chcemy sobie nawzajem towarzyszyć w tym codziennym trudzie i w tym codziennym, pięknym, pięknej rzeczy, jaką jest modlitwa osobista, spotykanie się z Jezusem właśnie w takiej modlitwie. Dlatego serdecznie Was zapraszamy do tamtej serii, a za to słowo, które Pan Bóg mi dał, to jestem niesamowicie wdzięczna. Trzymajcie się. Dobrego dnia.